Hej kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak układam swoje krótkie włosy na lokówko suszarkę. A więc one oczywiście są lekko wilgotne, grzywka już jest wcześniej ułożona i teraz spryskuję termoochronnym sprayem włosy. I teraz dzielę sobie włosy na pół, spinam spineczką, no i oczywiście zaczynam. Pierwszą warstwę właśnie tutaj układam pod spód bardziej, tak jak widzicie. Teraz biorę gumkę do włosów, związuję te włosy, żeby mi już się nie majtały, nie przeszkadzały. I sobie teraz będę dzieliła włosy znowu, ale właśnie te włosy to już tylko na tym czubku głowy. Oczywiście mniej więcej, nie musimy równo sobie ich oddzielać. Po prostu chodzi o to, żeby tak mniej więcej sobie podzielić na trzy etapy. Oczywiście też zależy od grubości włosów. Ja mam delikatne, cienkie włosy, więc robię to 3 razy. Teraz właśnie sobie zaczynam się bawić bardziej tymi włosami. Nie wywijam już ich tylko pod spód, ale też zaraz zobaczycie, będę je tak sobie wywijała też na zewnątrz. O, właśnie w ten sposób. I tutaj przy twarzy sobie wywijam te włosy tak do góry. One i tak będą się układały same po swojemu, więc też nie patrzę, żeby było wszystko idealnie.
Te włosy jeszcze sobie przedzielę nawet tak na trzy części, bo one były jednak troszeczkę za grube, żeby je razem wszystkie na szczotkę nawinąć, więc wiadomo, im mniejsze pasma, troszeczkę chudsze, tym no po prostu lepiej i szybciej się suszą i układają włoski. A tak powiem jeszcze z takich ciekawostek, to włosy obcinał mi mój mąż, a ja sobie tylko troszeczkę je pocieniowałam, więc później zobaczycie efekt. Myślę, że wyszło fajnie.
Włosy możemy zostawić w takim stanie właśnie, w jakim są. Ja jednak wolałabym je troszeczkę sobie dociążyć i do tego celu użyję olejku do włosów. Po tym olejku one są, tak jak już przed chwilą wspomniałam, są bardziej dociążone i bardziej wyraźne jest cięcie włosów. Tak to bardziej widać, ale zresztą sami zaraz zobaczycie. Przed nałożeniem na włosy olejek warto zawsze troszeczkę rozgrzać w dłoniach, aby po prostu te składniki w olejku lepiej nam się wchłonęły we włosy. No i właśnie o tym mówiłam. Teraz bardziej widać te pasma wszystkie i moim zdaniem trochę lepiej to wygląda i no nie są takie troszeczkę, jakbym powiedziała, puszące się. No wiecie, o co chodzi. Są bardziej wyraźniejsze. O. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło. Pa!